Być może budowanie i utrzymywanie dobrych relacji z innymi ludźmi jest dla Ciebie trudne. Wynika to z tego prawdopodobnie, że Twój styl przywiązania jest unikający albo lękowy zamiast bezpieczny. Oznacza to, że bliskość kojarzy Ci się ze zranieniem, odrzuceniem albo z próbą kontrolowania Ciebie lub próbą przekraczania Twoich granic. Oznacza to, że jeżeli takie w Twojej podświadomości są myśli i jakby nastawienie do, do tego, oczywistą sprawą jest, że przyciągasz osoby, sytuacje, które potwierdzają tą myśl. Oznacza to, że żeby zmieniło się coś w Twoim życiu, musisz najpierw zamienić swoje myśli. Dopiero wtedy, kiedy zmienisz swoje myśli, zmieni się w związku z tym Twoje nastawienie do danej sytuacji, okoliczności. Co za tym idzie Twoje zachowanie i wówczas będziesz przyciągał do swojego życia adekwatne sytuacje. Innymi słowy, podobne przyciąga podobne. Tak więc jeżeli potrzebujesz osoby, która wesprze Cię w tym procesie zmiany swoich przekonań z negatywnych na pozytywne, na wspierające, na takie, w których w swoim życiu będziesz rosnąć, zapraszam Cię do zapisania się na sesję online ze mną. Napisz po prostu w komentarzu sesja, a ja wyślę Tobie szczegóły. Życzę Ci tymczasem wspaniałego dnia. Pozdrawiam Cię, hej!